Dziś jest taki wyjątkowy dzień dla Leśnicy Gronia, bo świętujemy szósty Tatrzański Zwyrt, to jest gminny konkurs tańca zbójnickiego i tańca góralskiego. Prezentowały się tutaj wszystkie zespoły z całej gminy w tańcach właśnie zbójnickim i solowym.
My oceniamy śpiew, taniec, ogólne wrażenie. Ci dzieci jak tańcą, to, to trzymają się tradycji, ci się, ci się tradycyjnie ubierają. No i ci tańcą, to tańcą z drygiem.
Jest szansa na to, że tradycja nie zaginie?
No pewnie, że jest. No, póki takie właśnie y, młode dzieci i, i młodzież będą się tym interesować, będą chodzić na te zespoły, na te próby, no to, to na pewno nie zaginie.
Który raz bierzecie udział w konkursie?
No, nie liczymy tego. Tego się nie da zliczyć, no. To jest za dużo tego do liczenia.
To jeden z konkursów gminnych, które mamy tu na terenie, na terenie gminy Bukowina Tatrzańska. Wiemy, że barwność gminy to właśnie ta strona spiska, strona podhalańska. No i tak dość z rozmysłem próbujemy tą kulturę do przodu tulać, organizować. Pierwszego maja zacenimy małymi bajaniami w Bukowinie Tatrzańskiej.
I to był konkurs zespołów regionalnych i instrumentalistów. Potem dwudziestego ósmego maja spotkaliśmy się w Jurgowie na pierwszym konkursie śpiewu ludowego Zaśpiewaj Słowiku. Dzisiaj my są jest właśnie na Tatrzańskim Zwyrcie, czyli konkursie tańca góralskiego i zbójnickiego, a jesienią w październiku będzie święto Gwary, będzie konkurs gawędy i recytacji imienia Hanki Nowobilskiej w Białce Tatrzańskiej. Także próbujemy właśnie myśleć o, o, o tym, czym dziedzictwo kulturowe jest, o tym, co jest spuścizną, o tym, co jest tradycją, co jest strojem, co jest mową naszych rodziców, dziadków, na serio, jak to się goda. Udaje się to wspólnie właśnie tu z Urzędem Gminy, z Domu Ludowym, Bukowiańskim Centrum Kultury, z lokalnymi organizacjami, żeby właśnie w każdej miejscowości coś gdzieś zagrało, zaśpiewało, żeby pokazać tą urodę, barwność właśnie Spisa, barwność Podhala. No i właśnie przygotować dzieci, przygotować młodzież do tych konkursów, do tych spotkań na troszkę wyższym szczeblu, kiedy się już spotykamy regionalnie między miejscowościami, czy wręcz między właśnie e, szeroko ogólnopolskich, na ogólnopolskich wydarzeniach, czy międzynarodowych, bo przecież nasze zespoły jeżdżą na różne festiwale w Polsce i za granicą. Także jest to taki warsztat ten na poziomie właściwie naszym gminnym, żeby właśnie pod okiem ujków, ciotek, czyli jury, etnografów, etnologów, regionalistów spróbować się, jak tam w której wsi się ćwiczy, trenuje, jak instruktorzy działają, jeszcze okazja przypatrzyć właśnie do tej aktywności. No i trzeba powiedzieć, że wielką odpowiedzialność właśnie bierze na sobie to grono kierowników, instruktorów. Wszystkie zespoły, których jest w gminie Bukowina Tatrzańska czternaście, a przełożency na dzieci to jest prawie sześćset dzieci, więc jesteśmy odpowiedzialni, godą tu głosem za wszystkich przyjaciół, braci instruktorskich ze Spisa z Podhola, jesteśmy odpowiedzialni za wychowanie tego młodego pokolenia w duchu poszanowania tradycji, w duchu poszanowania odmienności kulturowej, w duchu właśnie pewnej wspólnoty, jaką tworzą właśnie Tatry, podtatrzańska kultura, tak Spisa, jak i Podhola.